Masz problemy z wchodzeniem po schodach, czujesz słabość podczas chodzenia lub zauważasz, że twoje nogi są niestabilne, wiedz, że to wyraźne sygnały, że twój organizm domaga się uwagi. Ignorowanie tych ostrzeżeń może mieć konsekwencje w przyszłości, ale istnieje prosty i skuteczny sposób na odwrócenie tej sytuacji, a ty możesz zacząć już dziś. Czytaj dalej, aby dowiedzieć się, jak przywrócić siłę swoim nogom. Czas nie stoi w miejscu, a każdy dzień bez działania może pogorszyć problem. Nogi odgrywają rolę wykraczającą daleko poza samą lokomocję. To one dźwigają ciężar całego ciała, amortyzują wstrząsy podczas chodzenia, pomagają nam pokonywać wzniesienia i są niezbędne do wykonywania tak podstawowych czynności jak wstawanie z krzesła czy stabilny chód. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że osłabienie nóg jest często jednym z pierwszych symptomów, że coś jest nie tak z organizmem. Spróbuj sobie przypomnieć, czy wchodzenie po schodach było kiedyś dla ciebie łatwiejsze? Czy zdarzyło ci się, że nogi odmówiły ci posłuszeństwa podczas spaceru? A może zauważyłeś, że wysiłek, który kiedyś wydawał się banalny, teraz wymaga od ciebie znacznie więcej? Te sygnały często kojarzymy z wiekiem, ale tak naprawdę są to ważne ostrzeżenia wysyłane przez nasz organizm. Ten krzyk o pomoc pojawia się jednak w sposób subtelny, niemal niezauważalny. Dlatego często go ignorujemy, zrzucając uczucie zmęczenia na karb natłoku obowiązków lub potrzeby odpoczynku. Bagatelizowanie tych sygnałów może jednak przynieść poważne konsekwencje w przyszłości. Nie chodzi tu tylko o utratę sprawności za kilka lat, ale o pogorszenie jakości życia, zwiększenie ryzyka upadków, kontuzji, a nawet trudności z wykonywaniem podstawowych czynności dnia codziennego, takich jak wstawanie z łóżka czy pójście do toalety bez pomocy. Dobra wiadomość jest taka, że wciąż jest czas, aby zmienić tę rzeczywistość. Jeśli rozpoznajesz u siebie te symptomy, wiedz, że istnieje skuteczne rozwiązanie, które pozwoli ci wzmocnić fundament twojego ciała i przywrócić mu witalność. Sekret, który tak naprawdę wcale nie jest sekretem, tkwi w czymś, co robisz codziennie, nie poświęcając temu zbyt wiele uwagi, w odżywianiu. Nie mówię tu o drogich lekach czy wyczerpujących treningach na siłowni. Chodzi o to, co codziennie kładziesz na talerz, a co ma o wiele większy wpływ na twoje zdrowie, niż ci się wydaje. Pomyśl o działaniu samochodu. Jeśli zatankujesz go złej jakości paliwem, będzie on przez jakiś czas jeździł, ale szybko zacznie szwankować. Straci moc, a w końcu może się nawet zatrzymać. A teraz wyobraź sobie sytuację odwrotną. Gdy dostarczasz mu odpowiednie wysokiej jakości paliwo, silnik pracuje lepiej, zapewniając większą wydajność i płynność jazdy.
Poszczególne elementy samochodu pracują w idealnej harmonii, gdy otrzymują odpowiednie paliwo, co pozwala silnikowi osiągnąć maksymalną wydajność. Ta sama zasada dotyczy naszego organizmu, a w szczególności nóg. Dlatego zamiast tylko rozpoznawać sygnały alarmowe, czas pójść o krok dalej i porozmawiać o skutecznych rozwiązaniach. I co najlepsze? Są to rozwiązania proste, praktyczne i dostępne dla każdego. Badania naukowe dowiodły, że niektóre produkty spożywcze mają bezpośredni wpływ na zdrowie mięśni, wspomagając odbudowę siły i zapobiegając naturalnemu zużyciu, które pojawia się z wiekiem. Dobra wiadomość jest taka, że te produkty są bliżej niż myślisz. Weźmy na przykład jajka. Są one jednym z najbogatszych źródeł wysokiej jakości białka, a co najciekawsze, białka łatwo przyswajalnego przez organizm. To właśnie białko odgrywa kluczową rolę w odbudowie i wzmacnianiu mięśni. Ponadto jajka zawierają witaminę B12, niezbędną do prawidłowego funkcjonowania mięśni i układu nerwowego. Zastanów się teraz, jak często jesz jajka. Niektóre osoby włączają je do swojej diety codziennie, ale większość nawet nie zdaje sobie sprawy, że ten tak popularny produkt może być prawdziwym sprzymierzeńcem w utrzymaniu silnych mięśni. Kolejnym świetnym przykładem, często niedocenianym, jest szpinak. To warzywo to prawdziwa bomba witaminowa, pełna niezbędnych witamin i minerałów, w tym żelaza, które jest kluczowe dla prawidłowej pracy mięśni. Czy zauważyłeś, że w wielu kreskówkach i komiksach szpinak jest przedstawiany jako produkt spożywczy zwiększający siłę? Jest w tym ziarno prawdy. Zawiera on składniki odżywcze, które pomagają zapobiegać zmęczeniu mięśni, co jest dość częstym problemem. Rzeczywistość jest taka, że w wielu przypadkach osłabienie nóg wynika z tego, że organizm nie otrzymuje odpowiednich składników odżywczych. Szpinak działa jak zastrzyk energii dla mięśni, pomagając im odzyskać witalność. A co powiesz na banany? Niewiele jest produktów spożywczych tak łatwo dostępnych, praktycznych i korzystnych, jak ten owoc. Banany są nie tylko smaczne i łatwe do spożycia, ale także bogate w potas, minerał niezbędny do prawidłowej pracy mięśni. Wyobraź sobie mięśnie jako tryby maszyny, które wymagają smarowania, aby uniknąć zatarcia. Potas pełni właśnie taką rolę, zapobiegając skurczom, poprawiając wytrzymałość i zapewniając, że nogi pozostaną silne i zdrowe. A teraz wyobraź sobie połączenie wszystkich tych produktów. Jajek, szpinaku i banana.
Taka kombinacja to prawdziwy, naturalny superfood, który wzmocni Twoje nogi, doda Ci energii i poprawi samopoczucie. Ale dlaczego to takie ważne? Ponieważ siła nóg to coś więcej niż tylko sprawność fizyczna. Jest ona bezpośrednio związana z ogólnym stanem zdrowia, a co zaskakujące, również z długowiecznością. Tak, dobrze słyszysz. Im silniejsze i zdrowsze są Twoje nogi, tym większe masz szanse na długie i satysfakcjonujące życie. Nie chodzi tu tylko o unikanie upadków czy usprawnienie codziennego funkcjonowania. Mocne nogi to coś więcej niż tylko mobilność. To posiadanie energii do robienia tego, co kochasz, do odwiedzania wnuków, do kontynuowania codziennych czynności bez niczyjej pomocy. A jeśli drobne zmiany w diecie mogą to wszystko zagwarantować, to dlaczego nie zacząć już dziś? Nasz organizm to system naczyń połączonych, w którym każda część wpływa na całość. Choć często niedoceniane, nogi odgrywają kluczową rolę w podtrzymywaniu ciała i wykonywaniu podstawowych ruchów. Stanowią one fundament dla prawidłowego funkcjonowania całego organizmu, a dbając o nie, nie tylko poprawiasz swoją mobilność, ale także chronisz swoje zdrowie jako całość. Zaniedbanie nóg może skutkować problemami w przyszłości, zwiększając podatność na poważniejsze schorzenia. Najważniejsze to zdać sobie sprawę, że nie trzeba wprowadzać drastycznych zmian, aby wzmocnić nogi. Już drobne, codzienne kroki robią wielką różnicę. Spróbuj zastąpić niezdrowe przekąski po południu pożywnym bananem. Dodaj jajka na twardo do śniadania lub do głównych posiłków. Wrzuć garść szpinaku do sałatki lub zupy. To proste, a zarazem niezwykle skuteczne sposoby na poprawę funkcjonowania organizmu. Pamiętaj, że masz pełną kontrolę nad tym, jak się czujesz na co dzień. Każdy wybór żywieniowy to krok w stronę budowy silniejszego i zdrowszego ciała. Włączając te produkty do swojej diety, nie tylko wzmocnisz swoje nogi, ale także poprawisz swoje ogólne samopoczucie. Potraktuj to jako inwestycję w siebie, coś, co będzie miało bezpośredni wpływ na jakość Twojego życia i Twoją przyszłość. W końcu, kiedy jesteś zdrowy, wszystko staje się łatwiejsze. Wzmocnienie nóg i zwiększenie swojej energii to jednak nie tylko kwestia diety. Tak jak samochód potrzebuje odpowiedniego paliwa, aby dobrze jeździć, tak i my potrzebujemy uzupełnić te podstawy o nawyki, które zmaksymalizują efekty. Jednym z najważniejszych jest ruch. Oprócz ruchu istnieje jeszcze jeden istotny czynnik, który często jest pomijany – nawodnienie. Regularne picie wody jest kluczowe nie tylko dla ogólnego stanu zdrowia, ale także dla prawidłowej pracy mięśni nóg. To już wszystko na dziś. Jeśli podobał Ci się film, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku.